Gdy przygotowujemy obudowę dla urządzenia elektronicznego, czasami potrzebne jest wywiercenie otworów. Dzisiaj kilka pomysłów, jak ułatwić sobie tą czynność. Na początek warto wytrasować, czyli oznaczyć, w których punktach będziemy wiercili otwory. Nawet jeżeli niepotrzebna jest szczególna precyzja, warto wykorzystać suwmiarkę czy też linijkę, aby wyznaczyć miejsca wiercenia. No i tutaj zarysuję materiał, oznaczając sobie linię i tam, gdzie będzie punkt przecięcia, będziemy wiercili w wyznaczonym punkcie. Do zarysowania wykorzystałem rysik, ale równie dobrze możecie wykorzystać gwóźdź lub zaostrzony i zahartowany pręt. Jeżeli nie chcemy niszczyć powierzchni, bo będzie to na przykład panel, możemy wykorzystać pisak i linijkę, ekierkę do wytrasowania miejsc, gdzie będziemy wiercili otwory. Oczywiście taki ślad po pisaku łatwo się zmywa, jest mniej trwały niż rysik. Możemy też zarysować na mniejszej powierzchni, tak aby znalazła się wewnątrz wywierconego otworu. Przed wierceniem warto materiał napunktować, aby nie ślizgało się wiertło. No i tutaj przykładamy punktak, uderzamy młotkiem i mamy punkt zaczepienia dla wiertła. Jeżeli wiercicie jeden otwór na rok, to można wykorzystać gwóźdź. Ja korzystam z punktaka automatycznego. Jeżeli wiercicie dużo otworów, warto posiadać takie narzędzie. Przykładamy je do miejsca, gdzie chcemy wywiercić otwór, naciskamy i po pokonaniu sprężyny punktak wykonuje wgłębienie. W twardszych materiałach również radzi sobie bardzo dobrze. Do wiercenia możecie wykorzystać wiertarkę elektryczną lub ręczną, a ostatnio bardzo wygodne są takie wkrętarko-wiertarki z, z akumulatorem litowo-jonowym. Materiał napunktowany, więc wiertło nie będzie się ślizgało, łatwo ustalić je we właściwym punkcie. Druga sprawa to prostopadłe prowadzenie wiertła do materiału. Jest to materiał miękki, aluminium. Dla twardszych materiałów warto wykorzystać chłodziwo, olej do wiercenia. Tutaj dostałem taką podpowiedź, żeby w przypadku miękkiego materiału wykorzystać denaturat. Nie próbowałem takiego rozwiązania, ale wygląda to całkiem dobrze. Widać, że skrawanie dobrze idzie, powstaje wiór, łatwo wiercimy w materiale. Z drugiej strony materiału, gdzie wyszło wiertło, powstają takie zadziory. Warto je usunąć przy pomocy gratownika albo wiertła o większej średnicy. Spróbujmy wywiercić otwór w twardszym materiale. Wykorzystam olej do wiercenia. Można wykorzystać chłodziwo, można też takie chłodziwo wykonać we własnym zakresie. Widać, że tutaj materiał twardszy, te wióry są drobniejsze. No i przy wierceniu taką ręczną wiertarką akumulatorową, uwaga w momencie przewiercenia, aby nie złamać wiertła. Zwykle otwory będą służyły do tego, aby przy pomocy śruby, przykręcić jakiś element konstrukcji, z drugiej strony przykręcamy nakrętkę, a czasami te otwory będą większe i będą służyły do zamocowania na przykład potencjometru albo gniazda. Otwór możemy nagwintować gwintownikiem. Najpierw wykorzystujemy gwintownik z kreską, później bez kreski i w taki nagwintowany otwór możemy bezpośrednio wkręcić śrubę, nie potrzebujemy z drugiej strony nakrętki. Spróbujmy nagwintować otwór w twardszym materiale. Wykorzystujemy olej do gwintowania, prowadzimy gwintownik prostopadle do materiału. Początkowo próbujemy go wprowadzić tak, żeby złapał pierwszy zwój, a gdy już zauważymy, że następuje gwintowanie, próbujemy gwintować i co jakiś czas cofamy tak, żeby złamać wiór, tak żeby nie zablokować gwintownika w materiale i żeby nie złamać gwintownika. No i próbujemy wkręcać najpierw pierwszy gwintownik z kreską. No, wymaga to trochę wprawy, warto przećwiczyć najpierw na jakimś zużytym materiale. Wykręcamy gwintownik wstępny i kończymy gwintownikiem bez kreski. Czasami w zestawach dla większych średnic są trzy gwintowniki. Otwór nagwintowany, widać, że śruba łatwo się wkręca, działa. Spróbujmy nagwintować otwór w miękkim materiale, w aluminium. Wbrew pozorom właśnie w takich miękkich materiałach łatwo jest zakleszczyć gwintownik. No i tutaj dostałem taką podpowiedź, żeby wykorzystać również denaturat podczas gwintowania. Nie stosowałem takiego rozwiązania, ale widzę, że idzie to całkiem nieźle. Pamiętajcie o cofaniu gwintownika właśnie szczególnie w takich miękkich materiałach, żeby nie zniszczyć materiału i nie złamać gwintownika. Otwór nagwintowany działa, może się to przydać w radiatorach. W internecie znajdziecie tabelę, jakim wiertłem wiercić pod jaki gwint. My mieliśmy M trzy i wierciliśmy wiertłem dwa i pół milimetra. Bardzo wygodnym narzędziem jest wiertło stopniowe. Widać, że mamy tutaj kolejne średnice. Ono sprawdza się bardzo dobrze w, na przykład w wierceniu w obudowach plastikowych pod przepustych i w cienkich blachach. No i spróbujmy na przykład dla takiego gniazda, mamy tutaj około dwanaście milimetrów i spróbujemy wywiercić otwór w plastiku, właśnie zatrzymując się na tej średnicy dwanaście milimetrów. Widać, że wiercenie takim wiertłem stopniowym w plastiku idzie bardzo łatwo, na pewno lepiej niż na przykład wiertłem o dużej średnicy. Jeżeli macie problem z przegrzewaniem się plastiku, ja na przykład do chłodzenia używam wody. No i widać, pasuje. Jeżeli potrzebujecie większej precyzji wiercenia, przydają się takie uchwyty na wiertarkę, gdzie na dole mamy imadło na detal, na element, który wiercimy, a na górze możemy zamocować wiertarkę, którą możemy precyzyjnie opuścić prostopadle do materiału. Zrobimy próbę. Spróbujemy przewiercić śrubę ze stali nierdzewnej. Zobaczymy, na ile to będzie centryczne przewiercenie przy pomocy takiego prostego stojaka. One nie są super dokładne, nie są też super wytrzymałe. W poprzednim pękł mi element trzymający wiertarkę. Tutaj wykorzystuję wiertarkę elektryczną, dość starą, już zużytą. No i wykorzystujemy też olej do wiercenia. On tu się przyda, ta stal nierdzewna jest dość trudna w wierceniu.
Stojaki i imadła należy przymocować do podłoża. Na potrzeby filmu one po prostu leżą na powierzchni. Efekt jest całkiem niezły, a jak widać nawet takie proste narzędzia i sposoby pomagają w obróbce, wierceniu otworów. W połączonym temacie napiszcie, jakie macie sposoby na obróbkę obudowy. Być może macie lepsze sposoby niż zaprezentowane na filmie. Jeżeli zauważyliście błędy, również napiszcie o tym w temacie oraz jak zachować bezpieczeństwo podczas używania elektronarzędzi. Przedstawione metody są bardzo proste i podstawowe. Warto poszukać kanały, które specjalizują się w tego typu tematach. Znajdziecie tam na pewno ciekawe i zaawansowane treści. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Miłego dnia.